To gdzie to się szło? Przecież to człowiek tutaj gdzieś szedł. A gdzie to ja to pamiętam, że to było wszystko.
Wanda, dzwoń na policję, zapalaj światło na ogrodzie! Złapaliśmy tego złodzieja. Ja ci na kran, ja cię... O matko. Wandzia! Wandzia! Wanda!
No, Roman!
Wanda, ho! Wan...
No, nikt nie odbiera na tej policji!
Wanda! Wanda!
To może ja go paralizatorem po... A, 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 ja? Przecież Roman, coś to... Halo, dobry wieczór. To ja dam męża. Co ty?
Szczęść Boże. Znaczy, dobry wieczór. Yy, tak, Szymczak z tej strony, co? Nie, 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 to żon, żon, żona durna dzwoniła, bo nam się ten... Yy, po ogrodzie nam się... Dzik nam się krzątał. Tak, wielki, gruby, czarny, spasiony dzik, no. Samiec jak byk, no. Locha nie, samiec. To co? Nie, u nas po kolędzie jeszcze nie było. A, u was na komisariacie był. O, to całe szczęście. To z Bogiem. Dobra, dobranoc, dobranoc. O matko, Wanda. O matko.
Roman, coś ty księdzu zrobił?
No to po cholerę się na czarno ubierał?
No przecież to jest ksiądz! Co, w oczojebnym Seledynie miał łazić?
Jakby chociaż szedł z tym swoim śmierdzidełkiem, kadzidełkiem. To bym po smrodzie poznał.
A ty, ty byś po smrodzie poznał, ty byś poszedł... Roman, proszę cię, ty czasem tak śmierdzisz, że ty nawet nie czujesz, jak ci muchy po otwartych oczach chodzą. No będzie to śmierdzą, przestań. Jezu, Roman, no przecież on nam ślubu udzielał.
Co? I ma za swoje. A, to ten, no.
Co ty tam gadasz pod nosem?
Spowiadam, nie podsłuchuj.
O, to nie zapomnij mu powiedzieć, nie zapomnij mu powiedzieć o tym biberku, co go pędzisz w piwnicy.
Się pospowiadam się.
To ty myślisz, że ja nie wiem? Myślisz, że ja nie wiem?
Cicho, bo mi najlepszego klienta wystraszysz.
Ty księdzu bimber sprzedajesz?
O, święta się znalazła, ta co w szkolnym sklepiku alkohol sprzedaje.
Słuchaj, żebyś ty widział te matki. Żebyś ty te matki widział, wszystkie ze łzami w oczach mi dziękowały.
Tak, tak. Za co?
Żaden ojciec się później po dziecko do szkoły nie spóźnił. Żaden.
Dobra, Wanda, spokojnie, sprawdźmy, może żyje.
No ja żadnej dziury nie widzę.
Pewnie kuloodporne to robią.
Ta ty masz łeb kuloodporny. To jest nasz proboszcz, a nie papież.
I co ty robisz?
Pozdrawiam was, ciule! Przemaluję się na biało, będzie jak nasz. Dobra, Wanda. O! Czekaj, czekaj. Trzeba go ten... Trzeba go posadzić jakoś, żeby tak leżał.
A czemu ty w kościele nie słuchałeś, że on dzisiaj po kolędzie będzie chodził?
Pewnie to... Pewnie moja wina, tak? Moja wina. A jak, a jak go na święta starym bigosem nakarmiłaś, to co? Też moja wina?
A czyja wina? A to moja wina?
A co?
A moja?
Moja? A moja?
A kto go nakarmił bigosem z lodówki z półki do wywalenia?
Z czego?
Z lodówki z półki do wywalenia.
To my w lodówce mamy jakąś półkę do wywalenia?
Tak, teraz tak robią. W każdej lodówce jest półka do wywalenia.
I co tam jest?
No to co do wywalenia?
Wanda, przecież jak coś jest do wywalenia, to powinno iść do wywalenia, a nie do lodówki na półkę.
Nie, najpierw do lodówki na półkę.
Po co?
Nie wiem, bo może będziesz to jeszcze chciał zjeść następnego dnia?
Skąd ty wiesz, że jeszcze nie jest do wywalenia?
No skąd wiem? No bo ty, yy, Roman, przychodzisz do, robo- do roboty, do domu, przychodzisz, wchodzisz mi do kuchni, wchodzisz do lodówki mi, bierzesz wszystko, kładziesz na talerz, jesz, jesz, nażresz, nie dojesz, nie dojesz i potem wsadzasz do lodówki na półkę do wywalenia. Potem mówisz, o, o, może przyjdę, może przyjdę. I następnego dnia to samo. I otwierasz lodówkę i bierzesz wszystko, tylko nie z półki do wywalenia, tylko nowe wszystko i dokładasz do półki do wywalenia. I tak mija drugi dzień, czwarty, piąty i do piątego naprawdę tam już jest, stamtąd jest wszystko do wywalenia.
Dużo tego wywalamy?
No, praktycznie nic. Bo ty naprawdę tego piątego dnia wszystko wyżresz.
To skąd ty wiesz, że już jest do wywalenia?
No bo to ja to poznaję po mchu.
Po. Po mchu?
Po mchu. Nie z much i po mchu poznaję. Jest coś takiego jak much. <laughs> Byłeś kiedyś w lesie? Po mchu.
Po, po czym?
Po mchu. Po mchu.
Po mchu.
Po mchu.
I on dostał y, bigos z pomchu?
Po mchu. On dostał, mhm, dostał po mchu na talerzu.
On dostał z pomchu?
Tylko on. Co? Tylko po mchu był dla niego ukryty, bo ja to wywaliłam na lewą stronę.
Wanda, przecież bigos to jest szlachetna polska potrawa.
No, Masz rację, Roman.
No.
To jest naprawdę bardzo szlachetna polska potrawa.
Tak.
A wiesz, z czego się robi bigos?
Z czego?
Ze wszystkich produktów z lodówki z półki do wywalenia.
I co? Ja mu ten bigos nala nalałem, tak?
Nalałeś mu.
To ja mu ten bigos nalałem?
Tak tyłku nalałeś. Nalałeś i patrzyłeś, jak jadł. I się cieszyłeś, jak on jadł. I on się cieszył, jak jadł.
Ja...
I ty się cieszyłeś.
Ja się cieszyłem?
Wszyscy się cieszyli. Cała parafia się cieszyła. Później pasterka tylko piętnaście minut trwała.
O, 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 widzisz? Jeszcze twój mech, mech wspomina, to bigos wspomina. Dobra, Wanda, podnosimy go, żeby tak siedział. Dawaj krzesło.
Poczekaj.
Dawaj, ja się pędzę.
Matko jedyna, co tu zrobić?
Dawaj, Wandzia, ja z tej strony.
Ludzie święci, czekaj, ja mu to, a ty tu, a stąd i trzy i...
No. I na trzy, cztery.
O, ja pierniczę!
O.
Au, au, jaki ciężki!
O.
Co on? Bilon z tacy wpieprza?
O. Chyba na dziesięciu kwarantannach siedział.
O matko!
O.
I co my zrobimy teraz?
A co, Wanda, normalnie. No. Damy kopertę, powiemy, że nic się nie stało, wszystko po staremu, no. Trzeba normalnie przywitać, obudzi się, cześć, cześć, dzień dobry, dzień dobry.
Dobra.
Normalnie kolendą się przywita, przybieżeli, później wybie... Że... Wanda! Wanda! Gdzieś ty polazła w takim momencie, zostawiasz mnie samego? Zobaczysz, zobaczysz. Proszę księdza, to ja teraz się wyspowiadam ze wszystkich grzechów Wandy. To tak. Wanda kradnie chryzantemy z grobów. Ta. I wysiorbuje wodę z tego maczadełka, co macie tam przy wejściu. A, a grzech najgorszy, proszę księdza, to Wanda ostatnio pięć dych sobie rozmieniła z tacy. Na dwa razy po pięćdziesiąt złotych. Ta. Taki grzech zrobiła, proszę księdza, Wanda. Wanda, nie uwierzysz.
Co?
Nie dostała się rozgrzeszenia. A po coś to przyniosła teraz?
No, pomyślałam, że fajnie jakby było jak zawsze.
Co?
No, że...
Co?
On się budzi.
Budzi.
Romek, on się budzi. Zrób coś.
Ale co?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, o cokolwiek.
No ale ja też nie wiem.
Jezus Maria, no ręce opadają.
No bo co nie zrobię, to źle.
Bo ty jesteś dupa, a nie chłop.
A ty jesteś dup, baba, nie dupa.
I odcisków nie będzie.
Coś ty narobiła!
A ustaliliśmy, ile wkładamy do koperty?
Jak co roku. Naklejki na świeżaki. Dobra, spokojnie, Wanda, spokojnie. Eee, czekaj, telefon masz?
Mam.
No. To se zdjęcie zrób.
Ja?
No nikt takiego zdjęcia nie będzie miał. Ty będziesz miała takie jedno, jedyne. Selfie, kaset czy coś, znasz się na telefonie, to se rób, nie? Se kliknij, se zrób. O. O.
Ja pierniczę, jaki pampuch.
O. Kurde. Coś mu się śni. Pewnie żarcie.
A. O ludzie! A ile on ma brud?
Hmm? O.
W brud!
A?
Jeden, dwa, trzy, cztery.
A to twoje.
Sama se zdjęcie zrobię.
No zrób sobie.
Ojdź, idź mi stąd.
Przytrzymać ci? O. Tak dobrze? Czy gdzie wolisz? Tu? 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 O. Wanda! Wanda! Co ty robisz?
Palucha mu do nosa wkładam. Cała ręka wlazła. A!
Dobra, wystarczy. Wanda, trzeba go obudzić. Obudzić, przywitać i że wszystko okej. No.
O, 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 halo, halo, halo! Jego mi, jego, smensio!
Proszę księżyca.
Lameme, emnim am smensio!
Księ... Panie księciu.
Plebanim sensio!
Czekaj, czekaj, Wanda, inaczej. Jak się normalnie do księdza mówi?
Mm.
Oddaj mi moje pieniądze!
Eee.
O! O, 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 ale się ksiądz u nas zasiedział!
No.
<laughs> Prawie księdza zameldowałam.
Ludzie, co tu się stało?
Nie, nic, nic, nic. Choinkę rozbieraliśmy, a ksiądz od progu wpadł i czubek mój, czubek mój, o! Jak ksiądz poszedł na ten
Się rzucił!
Oj, prze, prze, przepraszam najmocniej.
czubek?
No.
Ale mnie głowa czaska, ludzie.
Ojej.
Głowa?
No bo to,
No.
Głowa to pewnie grypa.
to z tego, o, to jest,
To jest grypa.
Chyba.
no, bo to jest to, to, co, to, co, co rozumiesz.
No.
To, co, wiesz, świat oszalał. To jest takie, na telewizor masz?
No. No.
Coś tam, coś tam oglądasz?
To od czasu do czasu.
No to widzisz, no to, to, to tam, to, to, to ty byś tego nie wymyślił.
El.
Ty przecież byś dwa lata nie, temu nie powiedział, a teraz to ani tyle byś nie powiedział, co tu się dzieje. Bo to wszystko jest dlatego, że to tak. Zimy nie było.
<laughs>
Yy, yy, te trut, trutnie nie spały, mszyce, nie, kleszcze w ogóle. Walka, wiesz, od, nie mają co robić, konflikt od słowa do słowa, słuchaj, niedźwiedzie wkurzone, wszystko, sarny do miasta przychodziły o pomoc prosić, mówię ci, masakra, powiem ci, masakra, byś tego nie wymyślił. To to wszystko i to mutuje, mutuje i za każdym jednym razem to jest człowieku co innego.
Nie. No. O ludzie.
Masz, y, masz y, inne dolegliwości, mówię ci, mu i boli głowa.
No. I głowa boli też? O.
Ci właśnie to ci chciałam powiedzieć.
<laughs> A, a co, co tak specyficznie pachnie tak?
Boli głowa. Rozumiesz?
No.
Specyficznie?
No.
Ale ode mnie czy od Romka?
<laughs> Od, pa, od pani.
Bo my mamy ze smrodami różne przygody.
<laughs> Od, od pani strony tak na, na...
Od mo- A to nie! Nie! To ja bo, to takie perfumy mam.
A.
Od męża dostałam.
O, a jak się nazywają?
A powiedzieć pełną nazwę?
<laughs> Proszę.
Jebie bimbrę.
Ha. No. No,
Francuskie, ładne.
to francuskie, fran...
Tak, ładne.
Z pierwszego tłoczenia.
Pierwsze.
<laughs> To czuć, ale to, czyli to mutuje, to
No.
To mutuje.
wszystko, głowa boli, a coś jeszcze wychodzi.
Montuję i wycho... Siniaki wychodzą.
Aha, oj.
Tak, wła- właśnie siniaki wchodzą, bo to, proszę księdza, to jest nowa odmiana grypy.
No.
To jest grypa siniaczana.
Jak?
Tak.
O ludzie.
Siniaczana grypa najgorsza.
To źle.
Ostatnio, jak mnie żona zdenerwowała, takiej siniaczanej grypy dostała, że...
A, to, no, no. Tak, chorowałam, ale potem jak mi się lepiej zrobiło, to na męża przeszło.
A.
Wałkiem się zaraził.
A.
Wałek przenosi.
No rozumiem, to będę unikał wałek.
Także chowaj wałek.
To ja dziękuję, to ja przepraszam jeszcze raz za nieporządek, ten czubek
Unikaj wałek.
A nie potrzeba nic
Ale to nie szkodzi, bo to przecież...
doleciał.
przepraszać, wszystko pięknie było.
A co?
No, to będę dziękuję.
Wanda, co?
Najważniejsze, że się nie...
Ksiądz tak pójdzie bez poczęstunku, pójdzie.
Tylko nie bigos, tylko nie bigos. Ja...
Spokojnie, spokojnie, cały bigos żona świni dała.
Ha. I co?
Zdechła.
A mnie się udało. <laughs> No. Tyle brakowało.
No. No właśnie.
O. No.
To co? Może po staropolsku. Rozchodniaczek.
Nie, nie, ja nie, nie, ja nie, nie, ja nie piję alkoholu,
Malusieńki, malusieńki.
No ale...
przecież ja nie,
<laughs> No.
Tak, jasne, a przecież ja wiem, że mąż y, księdzu bimber sprzedaje.
nie, nie,
No.
To nie nic
No.
nie, ja nie,
złego jest.
Żona już wszystko wie.
ja nie piję alkoholu żadnego, przecież ja nie, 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 nie,
Tak. Zresztą przecież, ale jak? Przecież dwa lata temu, jak ksiądz był u nas na kolędzie, to to przecież trwało i było fajnie, i były
Tak.
nie, nie,
Zabawy były.
zabawy.
nie, nie,
Tak.
Tak, był rzut kotem w tą choinkę.
nie, nie, to nie, nie
Tak. Później
Potem,
było.
płonącym kotem.
potem rzut
Jest.
Nie by, nie.
Płonącym kotem. Potem był rzut płonącym kotem w płonącą choinkę.
Nie, nie, to nie, nic nie by, nie, nie, nic nie
To trzeba było bardzo szybko rzucać, żeby się nie zdążyła. No ale jak dla... O tak!
ja nie piję ci.
Zamknij się.
Tak, zamknij się, to ksiądz trzy razy wygrał.
Mys... Tak!
Nie, nie, ja nie piję alkoholu, przecież żadnego alkoholu nie piję, nic.
To było super!
Nie, nie pijący jestem przecież.
A dlaczego?
Tu kamerę w guziku mam Full H D trzysta sześćdziesiąt, każdą kolendę z dźwiękiem nagrywam.
A, ten, a, a po co księdzu ta kamera?
No bo potem te nagrania wszystkie biskupowi muszę pokazywać. Bo mi biskup nie wierzy, jak mnie pięknie ludzie na, na kolendzie przyjmują tutaj. W Zielonce. No, także... Muszę to zgrać teraz, bo nie wiem, co się działo, zobaczę. Także będę leciał. No.
Nie jęcz! Do lodówki na półkę do wywalenia!
Aniulka, jestem! Aniusia! Aniusia, możemy lecieć! Anka! Anka, możemy lecieć! Ania!
I co się drzesz, co drzesz papę?
Ja, a, a.
Co chcesz? O co ci chodzi? Co znowu? Co znowu zrobiłam źle? I to w kółko po prostu, w kółko wciąż. Plebiscyt pretensji.
Za coś ty się przebrała.
Zawodziankę. Tylko wiesz, mi ważnego atrybutu brakuje. Gdzie to jest? No gdzie to mogę znaleźć? Gdzie to mogę? Gdzie? A weź, a zrób tak rączkę. O, i tylko mi dzbana brakowało.
Anka, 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 Anka.
Bang.
Dzwoniłem, dzwoniłem do ciebie trzy godziny temu, że idziemy na Sylwestra, Anka. Dzwoniłem, mówiłem, że idziemy na Sylwestra.
Ale skąd ja mam wiedzieć, na którą to jest godzinę? Przecież tak długo siedzę w domu, skąd ja mam wiedzieć? Ja tracę rachubę czasu i wszystkiego, nie? Skąd ja mam to wiedzieć?
No ale to nie wiedziałaś, o której się wychodzi?
No nie wiedziałam, o której się wychodzi.
Jak ty kiedykolwiek gdzieś wychodziłaś?
To jest ważnie zadane pytanie. Tak, raz mi się zdarzyło. Ale to jest błąd. To jest błąd. A w ogóle to jest twoja wina.
Ja. Gdzie ty wyszłaś?
Za ciebie.
Anka, proszę cię, przecież mówiłem, o której się zaczyna impreza. Tak przecież to wszystko ci tłumaczyłem, no.
Słuchaj, słuchaj. Nie.
Co, siedziałaś w domu, tak siedziałaś, bo widzę, że siedziałaś. I co robiłaś?
Ja się robię!
Anka, ty dopiero fundamenty wylałaś!
Na szczęście pierwszy pustak już dojechał.
Aha.
Dobra. Dobra, nie eskalujmy konfliktu. Jak ci mogę pomóc, Aniula?
No, pff.
Jak ci mogę pomóc?
Ubezpiecz się na życie i wyskocz przez balkon.
Ania, proszę cię. Proszę cię, jak ci mogę pomóc?
Przynieś moje kosmetyki.
Kosmetyki. Dobra, gdzie je masz?
W gumigutowej kosmetyczce. Co ja to zrobiłam? Ciekawe.
W jakiej?
Gumigutowa. W gumigutowej kosmetyczce.
Ty po polsku do mnie mówisz teraz? Jest po polsku. To, dobra, in, jak, jak dla faceta.
Gumigut. Gumigut.
W jakiej kosmetyczce?
W kolorze sraczki.
Dziękuję.
To jest masakra.
A nie, nie było gumigotowej, taka była jakaś, taka.
O, super. No właśnie o to mi chodziło.
Tak?
Tak, to tak.
To jest gumigutowa?
To jest gumigutowy kolor.
Ty w życiu sraczki na oczy nie widziałaś. Jest. O! Halo, halo Michał, cześć, cześć! Nie, nie, nie wchodź, my praktycznie schodzimy, no.
I gdzie ten cholerny depilator?
Wejdź na górę. Nie, nie, wejdź, wejdź, wejdź. Tam, wejdź, nie ma sensu.
Cześć.
No, siemaneczko.
Cześć, witam. To co, lecimy?
Gdzie widziałeś ten, ten
No.
Taksa czeka, także szybko.
depilator mój gdzieś widziałeś, żeby...
O, Aniu. Widzę dziura w ziemi.
<laughs> Się nie śmiałem, tylko mi skurcz w ryja złapał dalej. Miałem pokowidowe powikłania mam takie. <laughs> Mam takie, <clears throat> no, także.
Ja już jestem jakby gotowa.
<laughs> Ja tak kiedyś jakby byłem w ciąży. <laughs> No jak przecież byliśmy na Kawalerskim, co siedzieliśmy razem pod prysznicem, ty pijany mnie trzymałeś za rękę tak głaskałeś.
Co ty gadasz za głupotę?
A, będzie dobrze, będzie dobrze, będzie dobrze.
Co? Co?
No to wtedy byłem tak jakby w ciąży.
Jak jakby wciąż?
No rodziłem.
Co?
Kamienie nerkowe. Razem nadawaliśmy imiona.
Tak?
Adaś, Ewcia, no tego.
Po kopycie łosia to nie było czasami? Nie?
Tak, to było w Białymstoku.
No, co było? Się działo. Nie, no, spóźnimy się, nie? Spóźnimy się.
Spokojnie, spokojnie, taksówka poczeka, przecież taksiarz zarabia na Sylwestra, tak?
No w sumie tak. O, zapłacimy, poczeka.
No, zamówiłem, stoi, czeka.
Dobrze i bardzo dobrze.
Powiedziałem, niech poczeka.
Jaką taksówką? Przecież my samochodem jedziemy.
<laughs> Jak co? Ja, ja, jakim, czym, jak, czyim samochodem jedziemy?
No, naszym przecież nie pijesz.
Szpiję.
Nie pijesz.
Ja.
Mam déjà vu, wiesz, ja mam takie. Już piję.
A ja ci mówię, że nie pijesz.
Ania pije.
Nie pijesz.
Pije!
Kto w tamtym roku odpalał petardy z dupy?
Nie piję. Nie piję, nie. Przypomniałem, że w tym roku oszczędzam organizm. To nie... Tak to było. No ja najpierw przyjąłem poród tych twoich kamieni, a potem postrzelaliśmy na święto. No, nie ma, nie piję, nie, nie, dam sobie. Nie piję. Ale co się cieszysz? Co się cieszysz? To no, moja syrena prywatna, moja domowa.
Przestań, dobra?
No, no, tak mnie tutaj
Syrena?
Cicho bądź.
fajerwerki mi wypomina. A
Zamknij się.
A syrena?
może powiesz, powiesz syrenka dlaczego?
No cicho bądź!
No co cicho?
A
Co?
Co?
dlaczego syrena?
No dlaczego? To może ja opowiem dlaczego syrena.
Ja, dobra, ja, ja, dobra, ja. Ojej, aha, ha, ha.
No ale powiedz syrenka, no. No moja Arielka moja prywatna.
Ale śmie... ale historia. No.
Będzie mi fajerwerki z miejsca ustronnego. No.
No, to było na tym samym Sylwestrze.
No.
No, się po prostu, ojej, bo się upiłam o wpół do szóstej rano.
Przestań kłamać!
Chwilę przed północą.
Anka, przestań kłamać!
O szesnastej trzydzieści już mnie nie było.
No. Kurde.
No i już opowiedziałam.
No ale co, co już, co, czemu syrena powiedz? To, że się upiłaś, to żadna nowość, tylko czemu syrenka, Arielka? No.
No. Czemu?
No bo wyszłam
Wyszłam. <laughs>
z domu.
No.
Wyszłam z domu, strasznie wiało.
<laughs>
Okropnie. Tak wiało, że wpadłam w zaspę i mi stanik zdarło.
A co z nogami było? Co z nogami było? Czemu syrenka, powiedz?
Bo mi nogi odcięło.
<laughs>
I tak korpusem tak próbowałam ku górze, ku górze, żeby się jakoś o własnych siłach, mam takie przebłyski. No. I tu się za cycki, a tu flaszkę trzymałam.
A, ja, idź tam. Idź tam ogonek, ogonek. Ogonek z łuską ob- obrób, Arielka moja, syrenka moja. A, taka, taka widzisz, kurde.
Ech.
Ale spóźnimy się, Michał, spóźnimy się. Jest, ja mówię ci, jest, nie ma sensu w ogóle nigdzie jechać.
Nie, spokojnie, spokojnie.
Kacpera widziałeś majera i stopę?
Po mieście w nich wczoraj latałem! Aż mi się piętki przetarły! Kurde.
Serio?
Nie, proszę cię, no weź, weź się ogarnij trochę.
Nie, spokojnie, wiesz. Ja ze swoją Kaśką się bawimy w Robin Hooda.
No. No.
Zakładam specjalnie rajstopki.
Daruj, daruj szczegóły, daruj, daruj, daruj szczegóły. Daruj. Wystarczy, że twoje kam kamienie trzymałem w porodzie. Wystarczy już. Jest, będę mi tu. Jezu, ile można się tam szykować, ile można czekać na to wszystko.
No ile można?
No przecież to ludzkie pojęcie.
No słuchaj, i ja przychodzę do domu, <laughs> rozumiesz? A ten wchodzi i on się na mnie drze, że ja jestem niegotowa. No przecież to jest nie... Ja, ja jestem gotowa, a ten przychodzi i drze się na mnie, że jestem niegotowa. To wyobrażasz to sobie? Przecież coś takiego to, to jest niepojęte. Kaśka, słuchaj, bo po co dzwonię? Czy ty masz moją beżową sukienkę, tą taką kremową, beżową, białą, srebrną? Tą...
Ty ją masz? Ja pierniczę, to ja nie mam w czym iść. No ja nie mam w czym iść. W, w... A nie! Bez sensu! Nie, ja w niej nie pójdę, ja się w niej nie zmieszczę, bo ja jestem w ciąży. Tak. Nie no co, żartowałam, no co ty, no z tym debilem, no co ty? <laughs> Co się lampisz, nie o tobie mówię. Ja ci mówię, ja ci to powiedziałam.
Ty to słyszałeś? Ty, ty to... Człowieku, czy ty to słyszałeś?
No, no, no,
To słyszałeś to? Ona ma czas jeszcze gadać przez telefon.
no.
Dobrze, że do matki nie zadzwoniła.
O nie, na szczęście pod ziemią nie ma zasięgu, także...
O, o.
Bożeż ty mój, przecież my się spóźnimy, Michał, ja już nie mam w ogóle, po co my mamy, w ogóle, w
Spokojnie.
Słuchaj, bo ja nie wiem naprawdę, ale tak mi się wydaje, albo ta, albo ta, bo to tak, jednak Sylwester, to sobie myślę, no to nie wiem, ta czy ta.
ogóle, po cholerę mamy czekać. Wiem, wiem, Aniulka, ale my, jakby my się troszkę spieszymy, więc to jest jakby nieważne.
Aha, czyli żadna!
Aleś to spieprzył.
Ja?
Oczywiście, trzeba wybrać którąkolwiek.
To, to, czymś to pomoże?
Ona weźmie to... A, a jak? Ona weźmie tą, którą wskazałeś, ewentualnie przeciwną. Taki system zero-jedynkowy. Albo, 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 albo. Którąś weźmie.
To pomoże?
Słuchaj, tu jest jak, no łatwiej będzie, bo ta jest jednak taka kobieta i, i elegancka, ta jest taka.
A, patrz. Mhm. Aniu, ta genialnie pasuje do koloru twoich oczu. A ta świetnie podkreśla twoje kształty.
Ja się przesłyszałam. Co ty powiedziałeś do mnie?
Podkreśla kształty. Te krągłości, co masz, żeby można było tak ładnie, pięknie, wszystkiego jest dużo. Znaczy zdrowe, wszystko zdrowe, tak jakby człowiek był głodny i chciał zjeść to, natrzeć się.
Ja mam kształty? Ty do mnie mówisz, że ja mam kształty?
Tak. Taki do objęcia.
Ha! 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 Impotent mnie będzie obrażał.
System zero-jedynkowy. Po, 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 po.
System miał zadziałać, miał zadziałać system, tylko twoja żona ma stary procesor.
<laughs> I wirusa chyba, wiesz?
O, na pewno.
Daj spokój, nie, nie, ja już nie ma sensu w ogóle, nawet po co ja mam tam jechać? Nie dość, że nie piję alkoholu, to jeszcze mam siedzieć z tym i co? I pojedziemy godzina dwudziesta czwarta, dojedziemy, to już wszyscy sobie będą sto lat, sto lat i w ogóle to przecież to nie ma sensu.
No tak. No tak. Nie no. No. Ludzie wyjdą na ulicę, to nie przejedziesz, tak nie przejedziesz, a później zaparkuj.
Przecież, no proszę cię, a daj, nie w ogóle teraz wszyscy jest, a daj spokój, przecież tam mój szef będzie, mój szef będzie i co, ja co szefowi powiem, co ja szefowi powiem?
Zaparkuj? A wiesz, jak parkujesz?
Dzień dobry, się spóźniłem, bo żona nie widziała, co na dupę włożyć, tak mu powiem. I co on wtedy?
Super.
A daj spokój, w ogóle nie ma sensu.
Po co, po co ja, po jaką cholerę, Michał, ja tę wódkę mroziłem, co?
Nie wiem.
Po cholerę! Przecież myśmy pierwszy raz w życiu w ogóle w Polsce wódkę do minus siedemdziesięciu zmrozili.
Tak.
I ch**a nie zamarzła.
Pierwszą szczepionkę na świecie żeśmy wymyślili w naszej lodówce.
Tak, do jasnej cholery. Daj spokój i co, ja te, będę się smakiem, nie będę, Anka, nigdzie nie jedziemy!
O.
Nigdzie nie jedziemy, Anka! Ja mam w dupie to, ja jeszcze pewnie jakiegoś hot doga po drodze, bo ja cały dzień nic nie jadłam.
O, tak. Na stacji się zatrzymać, papieroski kupić, hot doga zeżreć, kolejka sto...
Hmm. Nie, w dupie to mam. W dupie to mam.
A, nie.
Nigdzie nie jedziemy, żadnego Sylwestra. Wiesz, ile razy tego Sylwestra przekładaliśmy? Przecież to jest co chwilę przełożony będzie, zaraz zamkną. A w dupie mam to.
To umów się z nią na Sylwestra na maja, na maj, może zdążymy.
A daj spokój, nigdy, nie, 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 może zdążę, a ja mam to w dupie, nie będę z nią nigdzie jeździł. W ogóle zadaj, że spokój jest, w ogóle...
Nie! A to tak mo można?
Eee, czy ja cię, Ania, ostatni raz taką widziałem? Nigdy. A kur... Michał, czekaj, e, ale mi się przypomniało.
A.
E, słuchaj, e, weź idź auto, odpal, grzej, grzej furę, e, e, ja muszę jedną rzecz załatwić, tak, daj mi dziesięć minut, wiesz?
Mhm. Ta. Ale nie, chwila, chwila, jak dziesięć minut, przecież się spóźnimy.
Spokojnie, wystarczą mu trzy.
A,
Ale chwileczkę, ale...